Hej, witam Was na moim kanale. Na rowerze zbieram złom. Kolejny dzień i kolejne rozbiórki. Chciałem Was pozdrowić i co, zapraszam do oglądania i miłego oglądania. I lecimy z temacikiem. A dzisiejszym tematem odcinka będzie rozbiórka miedzi. To dostałem z paczki od kolegi razem z tymi wtyczuszkami. Lecimy z tematem, zobaczymy, ile by było, jakby to trafiło przypadkiem. No powiedzmy, nie przypadkiem, bo trafiałem też w złom. 625 gramów. Policzmy po 70 grosików. To jest 44 grosiki bym na to dostał. 44 grosze bym mi było padło. 44 grosze. Zobaczymy, czy będzie więcej niż 44 grosze. Dobra, bierzemy się za szybką rozbióreczkę, szybki odcineczek. Nie będziemy się bawić. Mam nadzieję, że będzie szybka, fajna, fachowa rozbiórka. Lecimy z temacikiem. O. I tak, chciałem Was pozdrowić, podziękować i lecimy z tematem, moi drodzy. Plastik odpada do plastików. Tu widzę, jest takie coś, bez takiego czegoś, nie wiem, czy to się można puknąć, rozwalić jakoś. Dobra, zaraz ciszę, bo słuchać muzykę w tle, no może. A mam radio włączone, a nie chciałbym dostać przez przypadek prawo autorskie, bo to wiecie, jak gdzieś wyłapią może, to YouTube zaraz się trzepie, jak są teraz do shortsów, nie z tej muzyki i zaś się okazuje, że nie można na tym zarabiać, bo się okazuje, że muszę tak sobie puknąć tu na imadełku trochę. O, idzie coś. Coś idzie. Ale też nie wiadomo, jak pójdzie. O, jest złomik.
Dobra, złomik jest. Tak być może lepiej. Czekajcie, to wszystko jest miedzi. Poszło plastików. O, i te plastiki stąd plastików tu. O. Stąd syf też powyciągę, bo to nie będziemy robić maniany ze towaru. Zaraz sobie to wszystko wypłukam, żeby to było wszystko czarno na białym. Coś mi chyba palec weszło, delikatnie, jakaś malutki opinek przed opinek malusi i czuję, jak dotknę gdzieś tam, to nie mogę chwycić na ten palec. Dziadostwo, ale to tak. Kto rozbiera, to bierze. To jest czasem zmora rozbieracza. Super, mamy już kolejne. Muszę tak. Ale strzeliło. Co tu mamy? Miedziuszkę czy taką piękną rudziutką? Rudziutka na pewno jest. Tylko takimi jakimiś włoskami, widzicie? Takie kurczę dziwne trochę. Takiego w życiu nie widziałem. Takie jakby kurczę. To trzeba to wszystko jakoś powyplatać. Dobra, ja to sobie za chwilę porozbieram i spróbuję to jakoś może to porozcinać jakoś.
Żeby to się nie, o, mogłem to chyba od razu, żebym wiedział, że takie włoski będą, to bym to sobie chociaż połowę rozeciął. Ale to nic. Człowiek się uczy. O, widzicie, jak się pomieszało z miedzią? Kurza stopa. Dobra. Tego plastiku już nie ma. Kurza stopa jest tego. Dobra. Nic nie zrobimy. Ale latają u mnie te samoloty strasznie. No. Jest dużo było plastików. Do odpadów zaraz. Żeby tego tutaj trzymać, bo to za chwilę się zrobi niepotrzebnie, jak to się mówi, bałagan, syf. <laughs> Troszkę wyczyściłem sobie delikatnie palnikiem, to zeszło. A to nic nie szkodzi. Tak, złom na bok, na boczek, na boczku. Muszę wziąć sobie takie coś fajnego znalazłem wtedy. Przydaje się tutaj do warsztatu. Jeszcze powyciągamy takie drobnice. O. Wiadomo, że wszystkiego się nie da. Wszystkiego się nie da wyciągnąć, ale o. To śmieci zaraz. Złomik na bok, na boczek. Miedziuszka też tu. O. Ja to sobie ogarnę już później wszystko. Już będzie po pracy. O. Poza filmikiem to też to pozamiatam. O. Dobra. Zobaczymy, czy 44 grosze będzie więcej niż 44 grosze. Czy warto? <clears throat> Pierwszy idzie na strzał, idzie złomik. W złomiku jest 200 gramów. Złomików jest 200 gramów. To ja mówię po 70 groszy, nie będziemy szaleć, bo nie wiem dokładnie po ile jest, ale wiem, że mogą być po 70, 14 groszy już jest zarobione.
14 groszy do przodu. O, i miedziuszka. To są najważniejsze, najlepsze z tego. O, 290 gramów po 29,60, 29,60, 8,58, 8,72. Czy było warto? Ja mówię, że warto. Gramy robią kilogramy. <clears throat> Czy ja to będę używał palniku, prądu. To jest moje pieniądze, moja sprawa. Czym ja rozbieram, czym wyciągam wtyczki. I to jest mój sprawa, czy się nie gaz opłaca, czy się wyrywa tak, czy nie. Jak czuję potrzebę, to używam to, jak nie czuję potrzeby, to używam tamto. I co? I do następnego, koleżanko i kolego. Trzymajcie się.